W dniu pierwszym unieważnię okrutną politykę Joe Bidena dotyczącą tak zwanej opieki afirmującej płeć.
On day one, I will revoke Joe Biden's cruel policies on so-called gender-affirming care.
To absurd.
Ridiculous, a process that includes giving kids puberty blockers, mutating their physical appearance, and ultimately performing surgery on minor children.
Proces, który obejmuje podawanie dzieciom blokerów dojrzewania, mutowanie ich wyglądu fizycznego, a w końcu przeprowadzanie operacji na nieletnich. Czy można w to uwierzyć?
Can you believe this? I will sign a new executive order instructing every federal agency to cease all programs that promote the concept of sex and gender transition at any age.
Podpiszę nowe rozporządzenie wykonawcze, nakazując każdej agencji federalnej zaprzestanie wszelkich programów, które promują koncepcję płci i zmiany płci w każdym wieku.
I will then ask Congress to permanently stop federal taxpayer dollars from being used to promote or pay for these procedures and pass a law prohibiting child sexual mutilation in all fifty states.
Następnie poproszę Kongres o trwałe wstrzymanie wydawania federalnych pieniędzy podatników na promowanie lub finansowanie tych procedur oraz uchwalenie ustawy zakazującej okaleczania seksualnego dzieci we wszystkich pięćdziesięciu stanach.
It'll go very quickly. I will declare that any hospital or healthcare provider that participates in the chemical or physical mutilation of minor youth will no longer meet federal health and safety standards for Medicaid and Medicare and will be terminated from the program immediately.
To wszystko odbędzie się bardzo szybko. Oświadczę, że każdy szpital lub dostawca usług zdrowotnych, który uczestniczy w chemicznym lub fizycznym okaleczaniu nieletnich, nie będzie już spełniał federalnych norm zdrowotnych i bezpieczeństwa dla Medicaid i Medicare i zostanie natychmiast usunięty z programu.
Furthermore, I will support the creation of a private right of action for victims to sue doctors who have unforgivably performed these procedures on minor children.
Ponadto wesprę stworzenie prywatnego prawa do działań dla ofiar, aby mogły pozwać lekarzy, którzy niewybaczalnie przeprowadzili te procedury na nieletnich. Departament Sprawiedliwości zbada Big Pharma i duże sieci szpitali, aby ustalić, czy celowo ukrywały one straszliwe, długoterminowe skutki uboczne zmian płci, aby wzbogacić się kosztem wrażliwych pacjentów, w tym przypadku bardzo wrażliwych.
The Department of Justice will investigate Big Pharma and the big hospital networks to determine whether they have deliberately covered up horrific long-term side effects of sex transitions in order to get rich at the expense of vulnerable patients, in this case, very vulnerable. We will also investigate whether Big Pharma or others have illegally marketed hormones and puberty blockers, which are in no way licensed or approved for this use.
Zbadamy również, czy Big Pharma lub inni nielegalnie reklamowali hormony i blokery dojrzewania, które w żadnym wypadku nie są licencjonowane ani zatwierdzone do tego zastosowania.
My Department of Education will inform states and school districts that if any teacher or school official suggests to a child that they could be trapped in the wrong body, they will be faced with severe consequences, including potential civil rights violations for sex discrimination and the elimination of federal funding.
Mój Departament Edukacji poinformuje stany i okręgi szkolne, że jeśli jakikolwiek nauczyciel lub pracownik szkoły zasugeruje dziecku, że może być uwięzione w niewłaściwym ciele, stanie w obliczu poważnych konsekwencji, w tym potencjalnych naruszeń praw obywatelskich z powodu dyskryminacji ze względu na płeć i utraty funduszy federalnych.
As part of our new credentialing body for teachers, we will promote positive education about the nuclear family, the roles of mothers and fathers, and celebrating rather than erasing the things that make men and women different and unique.
W ramach naszego nowego organu akredytacyjnego dla nauczycieli promować będziemy pozytywną edukację na temat rodziny, ról matek i ojców oraz celebrować to, co czyni mężczyzn i kobiety różnymi i wyjątkowymi, zamiast to wymazywać.
I will ask Congress to pass a bill establishing that the only genders recognized by the United States government are male and female, and they are assigned at birth.
Poproszę Kongres o uchwałę, która ustali, że jedynymi płciami uznawanymi przez rząd Stanów Zjednoczonych są mężczyzna i kobieta, które są przypisane przy narodzinach.
The bill will also make clear that Title nine prohibits men from participating in women's sports, and we will protect the rights of parents from being forced to allow their minor child to assume a gender which is new and an identity without the parent's consent.
Ustawa jednoznacznie określi również, że tytuł dziewiąty zabrania mężczyznom uczestniczenia w sportach kobiet i będziemy chronić prawa rodziców przed zmuszaniem ich nieletnich dzieci do przyjmowania tożsamości płciowej, która jest nowa, bez zgody rodziców.
The identity will not be new, and it will not be without Consent.
Tożsamość nie będzie nowa i nie będzie bez zgody rodziców.
No serious country should be telling its children that they were born with the wrong gender, a concept that was never heard of in all of human history.
Żaden poważny kraj nie powinien mówić swoim dzieciom, że urodziły się w niewłaściwej płci, koncepcji, która nigdy nie była słyszana w całej historii ludzkości.
Nobody's ever heard of this, what's happening today.
Nikt o tym nie słyszał. To, co dzieje się dzisiaj, to wszystko wydumane przez radykalną lewicę zaledwie kilka lat temu.
It was all when the radical left invented it just a few years ago. Under my leadership, this madness will end.
Pod moim przywództwem ten szalony czas się skończy.
Thank you very much.